To znaczy nazywam się Jan Cirocki, mam siedemdziesiąt dziewięć lat. Urodziłem się w tym domu. Jesteśmy właścicielami tego domu, najstarszego tutaj we wsi. A tutaj ten dom to kupił dziadek, jak była budowana elektrownia w Kolbudach. To było w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. I on pochodził z Dzierżążna, był wdowcem. I to dla mnie jest też ciekawostką. Był wdowcem, miał osiem dzieci. Zmarła mu żona przy jakimś tam porodzie ostatnim. No i babcia tutaj też była wdową, która miała czwórkę dzieci i jakoś ktoś ich zaswatał. No bo gdzie jest Dzierżążno, a gdzie jest Babi Dół? Też się zastanawiam. Ani internet, ani biuro pośrednictwa nie było. No ale jakoś tam musiały tak jakieś chodzić, panie. <laughs> Bo to nie, nie sądzę, żeby to był przypadek. No i dziadek tu zaczął chodzić do babci, tam się jakoś z tego zmówili. Dziadek przyprowadził te swoje osiem dzieci, babcia miała swoją czwórkę i jeszcze czwórkę sobie dorobili w międzyczasie. Także szesnaście, szesnaście <laughs> osób tu mieszkało w tym domu. No było dosyć ciasno. Spali nawet na strychu, bo już nie było gdzie ich pomieścić, muszę dodać. Dziadek kupił tylko pół tego domu, bo jeszcze z lokatorami. Zapłacił te czterysta guldenów. No i mamy akt, zachował się, bo co jest ciekawe, zachował się akt kupna za, e, tego domu. Jest akt notarialny, gdzie je występują i strona, i babcia, i dziadek, jako jedna kupujący, no i jest tam karczmarz, który reprezentuje sprzedającego, no i, i ten tam, który e, tam tą całą sprawę notariusz, który to załatwia. Taką historyjkę pamiętam, że żeby kolację zrobić dla tych osiem, szesnaście dzieci, to chleb był pieczony i był zamykany w, w skrzyni na kłódkę. Także to nie jadły tak wszyscy. Każdy dostawał tam jedną kromkę. Babcia kazała, dała klucz. Któraś tam poszła do tego, otworzyła tą skrzynkę, przyniosły. No i każdy dostał odkrojony, bo te chleby były takie na inne, duże takie, bo babcia pie, piekła taki chleb, no wiejski. No w każdym razie schowały sobie ten, wyjęły tą, yy, miały odnieść ten chleb, nie zaniosły, tylko schowały sobie ten chleb gdzieś tak na lewo. No i potem wreszcie raz się <laughs> najadły chleba dosyta, więc taką historyjkę zapamiętałem z tej opowieści. Chodzili tutaj, jak to było tych szesnaście dzieci, chodzili do szkoły, to już zaczynałem, i chodzili tylko jakby buty, nie? Znaczy zimą, jak nie było pracy w polu, albo mama pasła te krowy tego nauczyciela. Nauczyciel się nazywa Kalwajc, taki był Niemiec, mieszkał w szkole, miał krowy i całe swoje gospodarstwo.
Mama dostawała te krowy, książki i poszła do lasu, bo to kiedyś las był państwowy, ale można było wypasać te swoje tam zwierzęta. No i tak się tutaj ta edukacja skończyła. Ale potem była ciekawostka, bo mama została najpierw zaangażowana do różnych prac tutaj takich, bo to kiedyś za, za wyżywienie, bo jak szesnaście dzieci było w domu, to był problem, jak to wyżywić. Więc mama została oddelegowana tam gdzieś do jakiegoś majątku i tam cały tydzień musiała siedzieć, pilnować dzieci w zamian za, za jedzenie. Zachowało się takie zdjęcie, które na naszym zdjęciu jednym jest wycięte taki fragment obejmujący nogi. Jest mama z siostrą, bo we dwie były przyjęte do komunii i są to, jest to zdjęcie. Na zdjęciu mamy są wycięte właśnie te, te nogi. No i po analizie dlaczego, po co, na co się okazało, że te buty były już, ciotka, która zmarła wcześniej, miała te buty w trumnie, ale stwierdzili, że to jest szkoda te buty dać do ziemi, to je zdjęto tej ciotce i mama je dostała do pierwszej komunii. A tak się wstydziła tych butów, bo to były buty z trumny i bardzo długie, więc po prostu wycięła sobie ten fragment tego zdjęcia. No ale drugie <laughs> zdjęcie przyjechało z Niemiec i mamy te buty, także jest i to wycięty fragment, i te buty są też. Wiemy, o co chodzi. Taka historyjka dziwna, że część była w niemieckim wojsku i chodziła do niemieckiej szkoły, a część chodziła do polskiej. Jak było w trzydziestym dziewiątym mobilizacja, to część szło do polskiej armii, a część braci do Wehrmachtu. I tak to wyglądało tutaj sami bracia w własnej rodzinie. Jeden siedział w, w niewoli niemieckiej, a drugi bracie w, w jakimś tam... <laughs> No w każdym razie ten z tego trzydziestego dziewiątego ci Polacy to szybko wrócili, no bo oczywiście Polska się poddała i, i oni wrócili, a ci do tego Wehrmachtu zostali do końca. Jeden nawet zginął na łodzi podwodnej gdzieś tam koło Anglii. Także tak, tak to się z tej samej rodziny, nie? Część braci było tu, część braci było tu. Tam dziadek przyszedł z tą swoją ósemką, która już chodziła w Dzierżążnie do szkoły, a Dzierżążno było Polską. W tym, bo Polska była od dwudziestego roku jak gdyby przydzielona i ten e, wolne miasto Gdańsk to było niemieckie, znaczy nie było niemieckie, było wolnym miastem, ale było pod patronatem szkoły tutaj niemieckiej, bo tu jakiś taki zupełnie inny, bo tylko kolej była polska. Polska miała kolej i pocztę w Gdańsku, a cała reszta administracji była niemiecka. Nawet w Kolbudach te domki za torami są cztery takie domki wybudowane w tym samym stylu. Jak się przyjeżdża tory i się jedzie w stronę jak gdyby Reknicy, czy tam Czabielska, czy w naszą stronę, są takie cztery domy.
I te, te cztery domy były wybudowane dla celników, którzy pilnowali granicy. I jak już wspomniałem przedtem, to było, żeby się dziadek mógł kupić ten dom i tutaj zamieszkać, jako Polak musiał mieć zezwolenie Rady Miasta, nie? I się ubiegał i ja, jako jeden z argumentów tam odpowiedzi jest taki, że już się z tego związku urodziły dzieci i dziadek tu już mieszka dwa lata. Dziadek i babcia mówili między sobą po kaszubsku i myśmy też uczyli się kaszubskiego, to znaczy ja znam na pewno biegle kaszubski, bo znam z tych czasów, a tak to znam niemiecki. Dlatego po prostu w domu był używany niemiecki język.